Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Tak szybko, zanim przejdziemy do lekcji, zapraszam na darmowy wideokurs maturalny z matematyki. Jeśli zdajesz maturę, zobacz go koniecznie. Link do tego kursu jest tutaj pod filmem w opisie. Zapraszam gorąco. Zadanie 26. Na rysunku przedstawiono wykres funkcji f. No i to jest nasza funkcja f. Tutaj to. Mamy tak, odczytać z wykresu i zapisać zbiór wartości funkcji f, przedział maksymalnej długości, w którym funkcja f jest malejąca. No to zacznijmy od podpunktu A. Zbiór wartości funkcji f. Jeśli mowa o zbiorze wartości, to zawsze patrzymy na oś y. No i zobaczmy, jaka jest, odkąd przyjmuje nasza funkcja wartości. Najmniejszą wartość, jaką przyjmuje, to jest tutaj, czyli tak jakby najniższy poziom. I to jest wartość minus 2. No tutaj przyjmuje wszystkie pośrednie wartości, zobaczmy, a największa wartość, jaką przyjmuje, to jest wartość 3. Zatem zbiór wartości funkcji to będzie zbiór domknięty od minus 2 do 3. Czyli zapiszemy, że ZWF, zbiór wartości funkcji, to są, ten dwukropek możemy dać, y należące do przedziału, bo to mówimy o y, czyli wartościach, prawda? Y należące do przedziału domkniętego od minus 2 do 3. To jest odpowiedź na podpunkt A. Podpunkt B. Przedział maksymalnej długości, w którym funkcja f jest malejąca. Gdzie funkcja maleje? No funkcja maleje tutaj. Tutaj cały czas maleje, czyli w zasadzie odkąd ona maleje? Akurat przedziały, gdzie funkcja, coś się z funkcją dzieje, my określamy dla x-ów. No to funkcja maleje tak jakby odtąd, czyli od dwójki, od minus dwójki, przepraszam, aż do dwójki, czyli dotąd, bo zobaczmy, ona cały czas tutaj maleje, czyli dla takiego x maleje, dla takiego x maleje, dla takiego x maleje, dla takiego maleje, dla takiego maleje, dla takiego, dla każdego po kolei od minus 2 do 2 maleje. Czyli tutaj odpowiedzią będzie x należący do przedziału domkniętego od minus 2 do 2. Domykamy. No i koniec zadania. Dziękuję za uwagę. Raz jeszcze zapraszam na pełny wideokurs maturalny z matematyki. Link do niego jest tutaj na dole pod filmem. Jeśli znasz kogoś, komu mógłby się on przydać, podeślij mi proszę do niego link. Pozdrawiam serdecznie, Mr. Ciupi.